I otrzymałem widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku gramy sobie w piłę na CSGOSkins, także zapraszam do oglądania, pootwieramy sobie troszkę tych nowych skrzyneczek z eventu, więc będzie ciekawie. Przypominam, że z moim kodem, czyli z kodem KEBUS, na stronie odbieracie darmowe 2 zł i 10 groszy, jeżeli jeszcze nie graliście, oraz 10% bonusu dla każdego do depozytu, także serdecznie Was zapraszam. Jakbyście chcieli sobie pokręcić coś, to idealnie tutaj zapraszam. No i przypominam, że dalej, dalej trwa konkurs. Musicie działać. Kod KEBUS, minimum 8 zł i 40 groszy, wpłacacie z moim kodem i automatycznie macie szansę na wygranie kosy. Przy którejś z wpłat po prostu ta kosa do któregoś z was pójdzie. Więc trzeba próbować, no im, że tak powiem, więcej tych wpłat, no to tym większa szansa, że ktoś z was ją dostanie. Także link do strony standardowo w opisie, a my dzisiaj przechodzimy sobie do Champions League, trochę popykamy w piłkę, wiecie, o co chodzi. No dobra, w każdym razie dzisiaj właśnie te skrzynki będziemy sobie otwierać z eventu. No i co? Chyba po prostu lecimy.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
No i co? Przechodzimy sobie do skrzyneczki, 4 zł 20 groszy, ta najtańsza i... Dobra, powiem szczerze, nie chce mi się tego wycinać. <laughs> Lecimy. 12 zł i jazda. Okej. Pepe Bizon Ozyrys, być może jest coś warty, reszta... Kurde, nawet nie najgorzej. Myślałem, że będzie zdecydowanie słabiej, jeżeli chodzi o to otwarcie, natomiast nie było wcale tak źle. No ale teraz <laughs> jest lipa. Lecimy dalej. Potestujemy sobie chwilę tą skrzynię. Później przejdziemy sobie do tych droższych. No wiadomo, analogicznie będziemy zwiększać ceny. O, tutaj bardzo fajne otwarcie, zwrocik elegancki. Więc w ogóle super. No i adekwatnie będziemy sobie zwiększać no tą cenę tych poszczególnych skrzyń z eventu. No i przy okazji trochę punkcików nam się uzbiera, więc wszystko fajnie gra. No dobra, jeszcze z parę razy otworzymy ją, nie będziemy jej też katować, jako że jest to najtańsza skrzynka. Wiadomo, najwięcej możemy jej otworzyć. Ale spoko, powiem wam, że jak te tanie skrzynie z eventu zazwyczaj są takie mierne, to ta jest całkiem spoko. O! No, powiem wam, że spoko, że na spokojnie idzie nawet zwrot fajny dostać. Lecimy dalej. Lurkers Case 31 zł 50 groszy. Tu już nieco lepsze skiny, co zresztą widać.
Uuu. Podoba mi się to. Podoba mi się to otwarcie jak najbardziej. Nie mogę na nie narzekać. Znowu to P90, ono jest coś warte. Uuu, damn! Ej, dobra, to na razie dwa bardzo dobre otwarcia mamy z tej skrzyni, więc zobaczymy, jak tak zwana do trzech razy sztuka, bo widzę, że no nieco gorzej, aczkolwiek 23 z 31 to dalej jest nieźle. Znowu to P90, czy to jest jakaś OP skrzynia? Zobaczcie, znowu zwrot i to całkiem niezły. No ta skrzynia wydaje się serio mocna. No i w końcu musiało zabrać. W końcu musiało zabrać, no tu zabrało porządnie. Ale też oddało porządnie, więc. I gloczek jeszcze? Okej, no to jest mocna skrzynia. No Lurker's Case póki co top of the top. Przebrnęliśmy przez dwie skrzynki na razie, no przez tą najtańszą i właśnie przez tą. Ale no póki co serio to jest mocna skrzynka. Okej, no Famasik, no może coś podratuje ten Famasik, zobaczymy. No trochę uratował, prawie nawet na zwrot wykierował, więc w ogóle elegancko. Nie no, ta skrzynka jest mocna. No, trochę wykrakałem, bo teraz mamy słabe otwarcie, ale skrzynka sama w sobie naprawdę mocna. Zróbmy jeszcze jedno otwarcie zatem i lecimy dalej. Ale no, jestem pod wrażeniem. Pff, fajny zwrocik, elegancko. Lecimy dalej. Entry Fraggers Case. Trzy sztuki. Zabawimy się. I zobaczymy. No Muertos, Izak. <clears throat> Okej, zwrocik. No i zaczynamy elegancko. Zaczynamy naprawdę elegancko. Okej, Digiel jakiś taki kurde. No fajny, fajny. Okej. Jedziemy dalej. O, przeleciało fajnie, bo to Muertosik. No to jest w ogóle, <laughs> to jest piękne. Piękny jest ten event. Naprawdę wam powiem, że ja jestem w pozytywnym szoku. Jestem w pozytywnym szoku. Jak zobaczycie sobie moje jakieś inne filmy z eventów, to zazwyczaj te skrzynie, no, karciły mnie mocno. A tu w tym evencie, no to w ogóle, no coś niesamowitego się dzieje. Zobaczcie, jakie to są otwarcia. 120 zł z 60? To jest piękne, to jest coś pięknego. No gloczek z trzy dychy pewnie, ile to? No. No, myślałem, że będzie trochę lepiej. Ale też tragedii nie ma. Dobra, lecimy dalej po tym otwarciu. Nie ma co się zatrzymywać. O! O! IGL, IGL case. Kurde, trzy otwarcia. No dobra, tutaj już się ceny robią dosyć spore. Ale zobaczymy. Ceny spore, ale zobaczymy. What?
<laughs> No i mamy tysiaka w Kiermanie, więc jest elegancko. To dajmy jeszcze jedną szansę. No i to jest to, nie wiem, co mam powiedzieć nawet. To jest to, o czym mówię, nie? Ten event jest po prostu jakiś super dla mnie. W ogóle to jest dla mnie fenomen. Fenomen wszystkiego. Super odcinek, naprawdę. No dobra, Royal Guardy, no teraz zabierze. Teraz, chociaż też myślałem, że będzie gorzej, ale no kurde, powiem wam, że ten event naprawdę zaskakuje mnie, miło mnie zaskakuje. To jest w tym wszystkim najważniejsze. No tysiaka żeśmy wyszpącili ze skrzynki. Dobra, lecimy dalej, też nie będziemy się zatrzymywać na tej skrzynce. Prawie zwrocik i lecimy. Sniper's Case. Zróbmy sobie na razie pojedynczo. Zobaczymy, co tutaj w ogóle możemy dropnąć. No to chyba nie jest jakiś najlepszy traf. Chociaż no też nie jest tragiczny. Lekko lepszy stan i byłby zwrocik. To jest chyba tragiczny traf, tak mi się przynajmniej wydaje. No to jest zdecydowanie tragiczny traf, ale dajmy szansę. No to też jest tragiczny traf, tak mi się wydaje. No niestety. Dobra, dajmy jeszcze szansę, zrobimy sobie zaraz po 3 otwarcia. Oj, no zdecydowanie musimy przejść na trzy otwarcia. Trzy otwarcia mi jakoś bardziej sprzyjają, więc zróbmy to. 630 zł. No być może będę tego żałował, ale być może nie. Zobaczmy. Okej, no tutaj mamy ten Blood in the Water. No natomiast nie zwraca nam to w żadnym stopniu otwarcia. Tutaj jest w ogóle tragiczne otwarcie. W ogóle nie chcę na to patrzeć. Oj, tragedia. Ale lecimy dalej. Okej, znowu mamy Blood in the Water, ale no to nie zwróci nam chyba wszystkiego. Ale jest lepiej. Factory New to już robi się przyjemnie. Zaczyna się robić przyjemnie. No dobra, a tak różnie może być. No nie, nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Zakręćmy jeszcze raz. Kurczę, no chciałbym takie jedno dobre otwarcie jeszcze. To jeszcze raz. Jeszcze raz spróbujmy. Dwa print streamy, czy nie? Oj nie, to tego nie chciałem. Tego nie chciałem, żeby przeleciało dalej. Dobra. Okej, stój. Dobra, to może być dobre otwarcie. To może być dobre otwarcie, serio. O, i to jest bardzo dobre otwarcie. I nie katujemy już skrzynki dalej. Na tym sobie zakończymy. Wpadajcie na stronkę, badajcie event i trzymajcie się. Yo!